Dzień dobry, nazywam się Jolanta Jutrzonka, jestem nauczycielem chemii w drugim liceum ogólnokształcącym. Niestety ze względu na sytuację pandemiczną nie możemy Was zaprosić na dzień otwarty do nas do szkoły, dlatego postanowiliśmy, że w ten sposób przybliżymy Wam troszeczkę, jak wygląda nauczanie chemii w drugim liceum w Katowicach, czyli w Konopie. Jest Was dosyć sporo, jesteśmy bardzo dużą szkołą, mamy dużo oddziałów biologiczno-chemicznych, na ten moment jest takich oddziałów 12, dlatego też nauczycieli chemii jest aż 4. Chemii uczę ja, drugim nauczycielem jest pani wicedyrektor, pani doktor Małgorzata Matyja, oprócz tego jeszcze pani magister Aleksandra Mrzygot i pani magister Iwona Sitko. Mamy też 4 pracownie chemiczne. 3 z nich to są takie sale, które są salami, nazwijmy to wykładowymi, tam się odbywają lekcje teoretyczne. Ja w tej chwili znajduję się w sali 104, to jest taka nasza główna pracownia chemiczna, dlatego że jest to sala laboratoryjna. Moi drodzy, załóżmy teraz, że wariant będzie optymistyczny, czyli że we wrześniu spotkamy się w szkole i wrócimy do nauczania stacjonarnego. Jak to będzie wyglądało? Oczywiście będziecie mieli lekcje teoretyczne, które się będą odbywały w tych pracowniach, o których wcześniej mówiłam, i będą też lekcje laboratoryjne. Ja Was tutaj nie będę czarować, nie powiem, że na każdej lekcji będą doświadczenia, bo naprawdę tak nie jest, bo są takie działy w chemii, które nie wymagają tego wsparcia doświadczeniami, ale są też takie działy, kiedy te doświadczenia praktycznie robimy raz w tygodniu co najmniej. Jesteśmy wtedy w grupach i te zajęcia odbywają się w tej pracowni. Chcę Wam ją teraz zaprezentować, żebyście sobie zobaczyli, jak ona wygląda. Myślę, że tutaj za moimi plecami widać białą tablicę. No nie będę ukrywać, że jest to podstawowe narzędzie dydaktyczne, którego używamy, ale nie tylko. Wspieramy się jeszcze pracą laboratoryjną i teraz Wam pokażę, jak ta nasza pracownia laboratoryjna tutaj wygląda. Proszę sobie zobaczyć. W tej chwili widzimy dygestorium, tam jest jeszcze troszeczkę dalej duże biurko drugie, stosy zbiorów zadań, sprawdzianów, zestaw do miareczkowania. Cóż takiego to jest to dygestorium? Dygestorium to jest taka szklana szafa, w której się wykonuje doświadczenia, gdzie wydzielają się gazy. Tam się znajduje wyciąg, taki jak w okapie kuchennym, zamykamy wtedy szybkę, włączamy wyciąg, żebyśmy tych oparów nie musieli wdychać. Tutaj jeszcze na pierwszym planie mój nieodłączny atrybut, czyli kubek z kawą. Ja go troszeczkę przełożę na drugą stronę, ale on tutaj będzie zawsze stał, więc równie dobrze mogę Wam go od razu zaprezentować. No i to, co jest zawsze w pracowni chemicznej, nad drzwiami wejściowymi widzimy układ okresowy, dalej mamy zaplecze sali chemicznej, tam się znajdują odczynniki. I teraz proszę zobaczyć, tutaj mamy nasze starsze koleżanki, pomachajcie nam dziewczynki.
Wiktoria i Ada. One są dzisiaj ze mną, żeby mnie tutaj wesprzeć. Zresztą dosyć chętnie przyjechały do szkoły, bo mają przynajmniej okazję pobawić się troszeczkę odczynnikami. No niestety nie było takiej okazji praktycznie od października, odkąd żeśmy zaczęli nauczanie zdalne. Widzicie, że dziewczyny sobie te doświadczenia wykonują. To naprawdę tak wygląda w takiej naszej praktyce codziennej szkolnej, tylko że oczywiście jest tutaj zdecydowanie więcej osób. No widać, że ta sala, jak pokażę Wam troszeczkę dalej, ona jest taka przeraźliwie pusta, no ale taka jest niestety na ten moment rzeczywistość szkolna nie tylko u nas, ale w każdej innej szkole również. Jak to będzie wyglądało, jak będą te zajęcia laboratoryjne? One się odbywają tutaj na tym ciągu roboczym w środku. Widzicie, że tutaj mamy podłączenia wody, są zlewy takie specjalne, kamienne, zresztą dosyć sfatygowane, ponieważ są intensywnie eksploatowane, więc to nie jest tutaj jakaś, że tak powiem, ściema, że my Wam tu prezentujemy doświadczenia i się naprawdę wykonuje. Mamy podłączenia do gazu, do wody i tutaj na tym ciągu roboczym w środku te doświadczenia wszystkie wykonujemy. Zwykle grupa laboratoryjna liczy około 16 osób, czyli mamy gdzieś 8 osób z jednej strony, 8 osób z drugiej strony. W parach się zwykle wykonuje te doświadczenia. Dostajecie sprzęt laboratoryjny, szkło, odczynniki i zgodnie z instrukcją doświadczenia wykonujemy. To są takie doświadczenia, które nam uzupełniają to, co robiliśmy na lekcji, żeby później sobie dać radę z takimi zadaniami, które dotyczą doświadczeń, jeżeli się pojawiają nam w arkuszach maturalnych. To jest taka wersja optymistyczna, tak? Czyli zakładamy, że mamy nauczanie stacjonarne, no i wtedy tak to będzie wyglądało, zajęcia będą się odbywały tutaj u nas w pracowni. Ale no nie możemy, moi drodzy, wykluczyć, że we wrześniu wrócimy do nauczania zdalnego. To co wtedy się będzie działo? Jeżeli będzie nauczanie zdalne, to będziemy kontynuować to, co robimy w tej chwili. My korzystamy na nauczaniu zdalnym z platformy Microsoft Teams. Być może niektórzy z Was tą platformę znają, ale ja Wam tutaj, jeżeli nie znacie, to kawałeczek Wam zaprezentuję. Proszę zobaczyć, na przykład pokazuję w tej chwili kalendarium. Co to takiego jest kalendarium? Kalendarium to jest coś w rodzaju planu lekcji. To jest mój oczywiście plan lekcji. Jeżeli przychodzi czas na daną godzinę lekcyjną, to to okienko mi się tutaj podświetla najbardziej intensywny kolor, pojawia się taki napis dołącz i wtedy sobie klikacie tylko na ten napis i bierzecie już udział w lekcji. Ja myślę, że część z Was, tak jak powiedziałam, tą platformę doskonale zna, więc ja tutaj nie będę opisywać działania, tylko raczej wolałabym powiedzieć o czymś innym. I teraz, moi drodzy, tak, a samo nauczanie, jak się to będzie odbywało? Jeżeli chodzi o samo nauczanie, to korzystamy, przynajmniej ja to robię, korzystam z tabletu graficznego i korzystam z takiej platformy Concept Board. I tutaj też Wam zaprezentuję kawałeczek, jak to wygląda.
Sekundkę, tylko sobie tutaj włączę udostępnienie. I teraz proszę zobaczyć, tak to wygląda na koncept boardzie. Ja tutaj sobie już dla Was przygotowałam taką tablicę. Ta tablica daje nam dużo możliwości, można sobie wkleić jakieś różne rzeczy. Ja sobie akurat tutaj wkleiłam jedno zadanie, żeby Wam pokazać w praktyce, jak to wygląda. Nie będę Was uczyła oczywiście stężenia procentowego, tylko chcę, żebyście sobie sprawdzili, czy to, co ja teraz będę pisała, czy to jest wyraźne, jak ten przekaz wygląda, bo tak w sumie jest prowadzona lekcja. Z mojego punktu widzenia jest to w zasadzie tak samo, gdybym używała pisaka i pisała na białej tablicy, która się znajduje za moimi plecami. Tutaj tylko piszę po prostu na ekranie komputera. No to załóżmy, że chcemy sobie rozwiązać takie zadanie. Gdybyśmy mieli je rozwiązać, to ja bym sobie tutaj oczywiście zaczęła od rysunku, czyli mamy policzyć, w ilu gramach wody należy rozpuścić 15 gramów substancji, żeby roztwór, który otrzymamy, miał stężenie 20%. Czyli mamy jakąś tam substancję, mamy do tego dodać wodę i wiemy, że tej substancji ma być 15 gramów, a roztwór, który uzyskamy, ma mieć stężenie 20%. I naszym zadaniem jest policzyć, ile my też musimy tutaj dodać tej wody, prawda? No to na przykład mogę sobie skorzystać z wzoru na stężenie procentowe, czyli zapiszę sobie teraz ten wzór. CP to się równa masa substancji przez masę roztworu razy 100%. Masę substancji mamy, stężenie procentowe mamy, potrzebujemy wyliczyć masę roztworu. No to w takim razie podstawiam sobie stężenie 20%, masa substancji 15 gramów, widzę to sobie na rysunku swoim, masę roztworu zostawiam jako niewiadomą i razy 100%, no i sobie to rozwiązujemy. Oczywiście nie musicie korzystać z wzoru na stężenie, można też zrobić proporcje, czyli możemy sobie ułożyć proporcję, że jeżeli tego roztworu mielibyśmy, liczymy sobie w ten sposób, 15 gramów to jest 20%, a ja bym chciała wiedzieć w takim razie, ile będzie miał cały roztwór, czyli 100% to będzie x. Czy policzymy w tą stronę, czy policzymy w tą stronę, to jest wszystko jedno. Bierzemy kalkulator, wyliczamy sobie, czyli x będzie równy, ja sobie policzę z proporcji, bo tak jest mi łatwiej niż przekształcać wzór, 15 razy 100 dzielone przez 20, to sobie możemy skrócić, czyli tutaj będzie 1, tu będzie 5, 5 razy 15 to jest 75, czyli wychodzi mi nie 7,5, tylko 75 gramów.
Wychodzi mi 75 gramów. Oczywiście, proszę Państwa, to jest to 75 gramów, tak? Czyli cały roztwór, masa całego roztworu. Więc jeżeli ja teraz chcę sobie policzyć masę wody, to sobie zapisuję, że masa wody to jest masa całego roztworu 75 minus masa substancji 15, czyli masa wody to będzie 60 gramów, tak? Mam nadzieję, że to było wszystko dobrze widoczne, że było widać, co ja tutaj piszę. Oczywiście na tej tablicy, ja tej tablicy nie prezentuję, tak jak robię to teraz dla Was, tylko ja na tej tablicy wysyłam do tej tablicy linka, żeby uczniowie sobie mogli tutaj się zalogować i oni wtedy mogą też kursorami tutaj operować. Czasami im daję możliwość pisania, ale rzadko, bo jak daję możliwość pisania, to mi potem głupoty wypisują na tej tablicy albo rysują mi serduszka, więc zwykle im ograniczam taką możliwość, ale na przykład mogą mi wskazać kursorem na przykład coś tam, gdzie mają jakieś wątpliwości. Tutaj proszę zwrócić uwagę, obok wkleiłam sobie kawałeczek tabeli rozpuszczalności. To jest pobrane z nowych tablic, które będą obowiązywały na waszym egzaminie maturalnym. One będą takie kolorowe, tak będą wyglądały. No i tutaj mamy, nawet jest podana rozpuszczalność, ale nas interesują tylko literki: rozpuszczalny, słabo rozpuszczalny, trudno rozpuszczalny, czy w ogóle nieistniejący i tak dalej, i tak dalej. Średnio rozpuszczalna, tutaj się jeszcze też pojawiło coś takiego. No i teraz wykorzystamy sobie tą tabelę rozpuszczalności, bo ja zapytam dziewczyny, żeby mi powiedziały po zmieszaniu jakich odczynników im się wytrąciły osady. Wiktoria, co zmieszałaś i gdzie ci się osad wytrącił, a my spróbujemy tutaj zapisać reakcję.
No więc na pewno zmieszałam siarczan miedzi
Tak? Tak, czyli będzie to CuSO4 z czym?
CuSO4 z wodorotlenkiem sodu
Z wodorotlenkiem sodu, czyli z NaOH. No to dobra.
i mamy niebieski osad.
I wytrącił ci się niebieski osad. No to spróbujmy, co to jest. To jest reakcja strąceniowa, czyli mamy wytrącenie osadu, wymieniamy sobie końcówki, czyli zostawiamy początki na miejscu, a wymieniamy końcówki, czyli dostajemy CuOH. Cu jest dwuwartościowy, OH jest jednowartościowe, czyli będzie dwa razy wzięte, dodać. No i druga to będzie NaSO4, Na jest jednowartościowe, SO4 jest dwuwartościowe, czyli będzie wzór Na2SO4. Teraz jeszcze sobie tylko uzupełniam współczynniki. Skąd wiedziałam, że Cu jest dwuwartościowy? Ano stąd, że mam tutaj tabelę rozpuszczalności. Więc proszę zobaczyć, jak sobie odszukam miedź, ja ją sobie tutaj na niebiesko zaznaczę.
to widać, że tutaj jest ładunek 2+, a ten ładunek odpowiada wartościowości. Czyli jeżeli mam do dyspozycji tabelę rozpuszczalności, to ja w ogóle tej wartościowości nie muszę pamiętać. I teraz sobie mogę sprawdzić, co jest tym osadem. Czyli sprawdzam produkty. CuOH dwa razy wzięte. Oglądam sobie, rzeczywiście jest to substancja trudno rozpuszczalna, czyli sprawdziliśmy, że tym osadem, który nam się tutaj wytrącił, jest wodorotlenek miedzi 2 i to jest właśnie ten niebieski osad, o którym nam mówiła Wiktoria. Ada, możesz też podać jakąś reakcję, taki przykładzik?
Pewnie. To tutaj jest AgNO3
Dobrze, czyli tutaj sobie dajemy tą, napiszemy na czarno dla odmiany AgNO3 i co dodałaś?
i NaOH.
I dodałaś sobie NaOH. Dobrze, no to wymieniamy końcówki, czyli powinno być AgOH plus NaNO3. No to ja to najpierw tak zapiszę. Dodać NaNO3. Wszystko jest tutaj jednowartościowe, więc tutaj mamy jedynkę, tu jest jedynka, tu jest jedynka, tu jest jedynka, współczynniki się zgadzają. I Ada nam powiedziała, że jej się wytrącił osad. Jaki on miał kolor, Ado?
Brunatny.
Tak, był taki ciemnobrunatny. No to ja sobie sprawdzę, podejrzewam, że to będzie ten AgOH. I teraz dzieci sobie tutaj oglądam i jest literka T, przy czym jest jakaś strzałka, jest napisane, że to jest T strzałka D. Jeżeli mamy taką literkę D, to zgodnie z legendą tutaj na dole, związek ten ulega rozkładowi. Wy tego oczywiście na ten moment wiedzieć nie musicie, ale moi uczniowie już o tym wiedzą, prawda? Że AgOH nie istnieje, tylko jeżeli AgOH powstaje, to on nam się rozkłada na tlenek i na wodę, tak? Czyli powstaje nam wtedy Ag2O i powstaje nam H2O. Oczywiście wtedy trzeba też inaczej dobrać współczynniki, bo nam się teraz nie zgadza srebro, czyli tutaj jest dwójka, tutaj jest dwójka i dwójka musi być przy NaOH. I wtedy tym brunatnym osadem jest AgOH. Oczywiście Was to nie obowiązuje, Wy tego nie musicie wiedzieć, ale dziewczyny już o tym wiedzą, bo już są akurat po chemii nieorganicznej, czyli miały już te wiadomości przyswojone. Teraz sobie je tylko w praktyce sprawdzają, bo nie miały do tej pory okazji tego zrobić. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o korzystanie z białej tablicy. Moi drodzy, jeżeli chodzi o sprawdziany, jeszcze dwa słóweczka tutaj na ten temat powiem. Sprawdziany robimy za pomocą platformy Test Portal. Ja Wam też kawałeczek takiej platformy tutaj pokażę, jak to wygląda. Pokażę Wam moje sprawdziany, które tutaj są.
OK, proszę bardzo. To jest właśnie platforma Test Portal. Tutaj już mam ich całkiem sporo, bo podczas tego nauczania zdalnego są różne sprawdziany. Jest ich wiele, jak to bywa na rozszerzeniu. No mam ich już dosyć dużo, bo jest ich przeszło 100 już prawie, że tutaj. No i taki sobie jakiś jeden możemy otworzyć. Na przykład akurat to była klasa 2B3, więc możemy sobie otworzyć ze 2B3, ale nie bójcie się dziewczyny, nie będę pokazywać waszych sprawdzianów, tylko pokażę, jak wygląda test, bo one już tutaj robią do mnie miny. Ok, czyli ja tylko otwieram podgląd, jak taki test wygląda. Proszę bardzo, tu jest akurat zadanie obliczeniowe, czyli mamy treść zadania, wpisujemy rozwiązanie, można wpisać z klawiatury, można wpisać zdjęcie i przechodzimy do kolejnego pytania. Mamy następne pytanie i tak dalej, i tak dalej. Wybieramy sobie pytanie drugie. Jak skończymy, zamykamy ten podgląd i to jest automatycznie przesyłane. Skąd Wy ten test bierzecie? Również wysyłam linka. Wystarczy kliknąć w ten link i wtedy test Wam się automatycznie otwiera. I tak to mniej więcej będzie wyglądało, jeżeli będziemy mieli nauczanie zdalne. Ja jeszcze teraz tylko poproszę dziewczyny, żeby mi dosłownie w dwóch zdaniach powiedziały, jak to wygląda, bo one miały okazję brać udział i w nauczaniu zdalnym, i w nauczaniu stacjonarnym, więc powiedzcie króciutko dziewczyny, jak to było na stacjonarnym i jak to było na zdalnym. To może Ada, zacznij.
No to przede wszystkim jedno i drugie ma swoje plusy oraz minusy. Jeśli chodzi o nauczanie zdalne, to chyba największym plusem jest to, że nie tracimy czasu na dojazdy. Mamy więcej czasu dla siebie, możemy go jakoś na swój sposób spożytkować. Natomiast no, na pewno dużo jest czynników wokół nas, które nas rozpraszają, ponieważ jesteśmy w domu, no, nie mamy też swoich przyjaciół, swoich koleżanek i kolegów na lekcji i myślę, że to są dwa takie.
Dobrze, to dzięki. A Wiktoria, to ty powiedz coś o stacjonarnym, bo ono pewnie też ma jakieś minusy, tak?
No, stacjonarne na pewno ma jakieś minusy, chociażby to wstawanie rano i dojeżdżanie to jest no, dla wielu ludzi na pewno minus. <clears throat>
A z plusów?
Plusów zdalne jest na pewno to, że możemy pisać sprawdziany kartkówki w klasie na kartkach, co jest dla nas na pewno dużym plusem, bo pisanie sprawdzianów na przykład z chemii na komputerze no nie zdaje dla nas takiego egzaminu jak...
A czy ono jest bardziej stresujące, takie pisanie na komputerze?
Moim zdaniem tak, bo stresujemy się zawsze, czy nam coś nie wyskoczy, czy nas nie wyrzuci z testu. Tak się zdarzało. No i
Poza tym mamy bardzo ściśle określony czas, w którym musimy się zmieścić, nawet sekundy.
to też, i przesyłanie zdjęć do testów też nie jest zbyt wygodne.
Mhm. Mhm.
No a ja myślę, że jeszcze głównym minusem nauczania zdalnego jest to, że nie ma zajęć laboratoryjnych, tak?
To jest bardzo plus.
Tak, to jest największy minus chyba tego wszystkiego dla nas przynajmniej.
Dobrze, to dziękuję Wam bardzo. Ja myślę, że wszystkie najważniejsze rzeczy, które chcieliśmy Wam przekazać, zostały przekazane. No to teraz tylko pozostaje mi Was zaprosić do nas do szkoły. Życzę powodzenia, trzymam kciuki na egzaminie, bo od tego też będzie zależało, czy się dostaniecie. Bardzo Wam życzę, żebyście się wszyscy do nas dostali, ci, którzy chcecie przyjść, i mam nadzieję do zobaczenia we wrześniu w przyszłym roku szkolnym. Do widzenia.